Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej Konfederacji. Wraz ze mną poseł Krzysztof Mulawa. Dzisiejsza konferencja prasowa będzie poświęcona bezpieczeństwu Polek i Polaków. Pozwólmy polskim funkcjonariuszom, policjantom, funkcjonariuszom Straży Granicznej i żołnierzom strzelać do tych, którzy stanowią niebezpieczeństwo dla naszych kobiet, dla naszych dzieci i dla naszych rodzin. Obecnie sytuacja na polskiej granicy polsko-białoruskiej jest bardzo napięta. Tylko w marcu 2025 roku doszło do ponad 1000 prób wtargnięcia na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej, a tydzień temu tylko w ciągu jednej doby doszło do 180 prób nielegalnego przekraczania granicy. Nie dość, że mamy sytuację bardzo skomplikowaną na granicy polsko-niemieckiej i policjanci niemieccy przywożą nielegalnych migrantów wyłapanych na terytorium Niemiec do Polski, to jeszcze musimy cały czas bronić się z nawałem nielegalnych migrantów ze strony białoruskiej. Zdajemy sobie sprawę, że w tym całym procederze nie tylko Białorusini biorą udział, ale również jest to efekt polityki pomiędzy Rosją a Polską. W związku z tym mamy świadomość, że należy pomóc polskim żołnierzom i polscy żołnierze muszą mieć w pełni świadomość, jak, kiedy i na jakich zasadach <clears throat> mogą użyć broni palnej. Obecna sytuacja jest bardzo skomplikowana, dlatego że żołnierze się zwyczajnie często boją, ale ta obawa nie wynika z tego, że oni się boją jako ludzie, ale boją się tego, że prawo ich po prostu nie chroni i rząd nie stoi za każdym razem w ich obronie. Jednocześnie białoruscy napastnicy i napastnicy z terytorium Białorusi mają w 100% pewność, że mogą sobie pozwalać na, nazwijmy to, nielegalne harce i próby kolejne przekraczania granicy, dlatego że zdają sobie sprawę, w jakiej sytuacji są obecnie policjanci, żołnierze i funkcjonariusze Straży Granicznej. Na granicy decyzje zwykle zapadają bardzo szybko, często cechują się bardzo wysokim poziomem stresu, w związku z tym żołnierze muszą rozumieć i policjanci, że należy strzelać do tych osób, które próbują wtargnąć na terytorium Polski, ale również które bezpośrednio zagrażają życiu i zdrowiu naszych funkcjonariuszy. Dlatego Konfederacja proponuje zmianę w ustawie o środkach przymusu bezpośredniego i broni palnej. Ta zmiana ma spowodować zmianę w podejściu, ale również w interpretacji sytuacji zagrażających życiu i zdrowiu naszych funkcjonariuszy. Chcielibyśmy i proponujemy zmianę, aby broń mogła być użyta, broń palna, gdy zajdzie konieczność odparcia bezpośredniego, bezprawnego zamachu na nienaruszalność granicy państwowej. Oczywiście ze względu na skomplikowaną materię również będzie konieczna zmiana w ustawie o obronie ojczyzny, dlatego że zapisy się dublują, ale naszą odpowiedzialnością, odpowiedzialnością parlamentarzystów RP jest to, aby te zmiany wprowadzić, dlatego że my również mamy swoje rodziny, my również mamy za sobą głosy wyborców i dbamy również o bezpieczeństwo tych wszystkich osób, które na co dzień nie stacjonują i nie mieszkają w pobliżu granicy polsko-białoruskiej, ale nielegalne przekroczenie granicy ze strony Białorusi może również dotknąć i ich. Dlaczego? Dlatego, że MSWiA nie wie, ilu mamy już w Polsce nielegalnych migrantów, nie wie, gdzie ci migranci się znajdują i nie wie również w sytuacji, kiedy wrócimy na chwilę do granicy polsko-niemieckiej, gdzie ci migranci po przerzuceniu na terytorium Polski, często pozostawieni na ulicach, na chodnikach, gdzie oni się potem dalej przemieszczają. W związku z tym zadbanie o skrawek granicy, a właściwie w tym przypadku o całą granicę polsko-białoruską, będzie skutkować tym, że wszyscy Polacy w całej Polsce będą się mogli czuć bezpiecznie. Powinniśmy upraszczać prawo, powinniśmy powodować, żeby nie było złożonej kazuistyki wymagającej potem wielotygodniowej wykładni. <clears throat> Żołnierz powinien wiedzieć dokładnie, kiedy może sięgnąć po broń palną, kiedy może z niej skorzystać i nie może się zastanawiać nawet sekundy w momencie, kiedy jest zagrożenie naszego bezpieczeństwa, bezpieczeństwa niemal narodowego, czy może strzelić do wroga, czy nie. Dlatego dziś na ręce pana marszałka Hołowni składamy projekt ustawy o środkach przymusu bezpośredniego i broni palnej. Pamiętajmy, że chodzi często o ułamki sekund i należy nie utrudniać, a ułatwiać wykonywanie obowiązków policjantom, Straży Granicznej i żołnierzom. O zabranie głosu poproszę pana posła Krzysztofa Mulawę.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, polska granica, granica Rzeczpospolitej Polskiej, ale życie polskiego żołnierza, strażnika granicznego, policjanta, który broni naszego bezpieczeństwa na granicy, to są rzeczy święte w Rzeczpospolitej Polskiej. Dlatego potrzebujemy jasnych przepisów i potrzebujemy właściwych narzędzi przekazywanych właśnie strażnikom granicznym, przekazywanych żołnierzom, przekazywanych policji, którzy bronią naszego bezpieczeństwa, do tego, żeby oni mieli jednoznaczne przepisy prawa dotyczące użycia broni.
Nie jest niczym nowym, nie jest niczym zaskakującym, że białoruskie władze, białoruskie służby od dawna instruują imigrantów, którzy pochodzą z krajów afrykańskich, pochodzą z krajów azjatyckich, w jaki sposób mają przekraczać polskie granice. Instrukcje polegają na tym, że białoruskie służby, które doskonale znają polskie przepisy, niejasne przepisy, skomplikowane przepisy dotyczące użycia broni palnej, białoruskie służby przekazują informacje wszystkim imigrantom, których podsyłają na granicę polsko-białoruską, że ich właściwie nic nie grozi na polsko-białoruskiej granicy, że właściwie jedyne, z czym będą mogli się ewentualnie spotkać, to jest użycie gazu pieprzowego, użycie ewentualnie pałek i przekazują również to, że polscy strażnicy graniczni mają związane ręce, jeżeli chodzi o użycie broni palnej na granicy, czy to w obronie Rzeczypospolitej Polskiej, czy to w obronie własnej, czego doskonałym przykładem była śmierć świętej pamięci Mateusza Sitka. Szanowni Państwo, przepisy są znacząco za bardzo skomplikowane, dlatego pozwolę sobie te przepisy zacytować. Ten cytat będzie dosyć długi i chcemy uwidocznić wraz z przewodniczącym Grzegorzem Płaczkiem, że właśnie wtedy, kiedy polski żołnierz musi analizować te przepisy, a to jest właśnie bardzo często ten ułamek sekundy, życie tego żołnierza, tego strażnika granicznego jest narażone na niebezpieczeństwo. Szanowni Państwo, te za bardzo skomplikowane przepisy mówią o tym, że konieczność odparcia bezpośredniego, bezprawnego zamachu na nienaruszalność granicy państwowej przez osobę, która wymusza przekroczenie granicy państwowej przy użyciu pojazdu, broni palnej lub innego niebezpiecznego przedmiotu lub działa w inny sposób bezpośrednio zagrażający życiu, zdrowiu lub wolności uprawnionego lub innej osoby lub wspólnie z inną osobą, która posługuje się taką bronią, przedmiotem lub sposobem. Szanowni Państwo, i polski żołnierz, który ma dokonać analizy tego przepisu, jednocześnie widzi nacierającą na siebie i na polską granicę grupy kilkudziesięciu, a nawet kilkuset, jak w ostatnim miesiącu, imigrantów, ma analizować te przepisy. To jest jakaś aberracja, szanowni Państwo. I o ile część dotycząca konieczności odparcia bezpośredniego, bezprawnego zamachu na nienaruszalność granicy państwowej jest raczej mało złożona, bo jest, o tyle analiza, czy przedmiot to był niebezpieczny, czy nie, czy bezpośrednio zagraża zdrowiu lub wolności, czy nie zagraża bezpośrednio, bywają bardzo zróżnicowane i tutaj moglibyśmy przeprowadzić bardzo, bardzo długie wywody akademickie, w jaki sposób powinniśmy te przepisy interpretować. Żołnierz polski nie ma czasu na interpretację tak złożonych przepisów, dlatego my dzisiejszą nowelizacją staramy się usunąć tą bezsensowną kazuistykę i wyznaczyć jasne pole do działania, jasną interpretację przepisów prawa, tak żeby życie polskiego strażnika granicznego, polskiego policjanta, polskiego żołnierza na granicy nie było zagrożone, ale żeby przede wszystkim granica Rzeczpospolitej Polskiej była skutecznie chroniona. Czy są pytania?
Nie.
Jeśli nie ma pytań, bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję, panie pośle. Wszystkim życzymy miłego dnia.
Dziękuję bardzo.